Rafał Florczak. Damian Kolis. Łukasz Miterka. Piotr Michał Kobierecki. Piotr Kosa. Jarosław Lebuchowski.
Dominik Sebastian Białkowski. Rafał Tomasz Pendelista. Kamil Domińczak.
Ile razem dróg przebytych, ile ścieżek przedeptanych, ile w trudzie nieustannym wspólnych zmartwień, wspólnych dążeń. Chciałbym wszystkie takie chwile ocalić od zapomnienia.
Słowami Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego rozpoczynamy uroczystość pożegnania tegorocznych maturzystów. Koleżanki i koledzy, dzisiejsze spotkanie to ostatnia okazja do podsumowania tych 4 lat, które spędziliście w murach naszej szkoły. Nie życzymy Wam jednak, byście, tak jak czerwone gitary, śpiewali.
Panta rhei, wszystko płynie i czas płynie, goniąc nieskończoność. Mijają lata, a ponieważ dziś właśnie kończy się ważny etap waszego życia i dalsze życie będzie stawiało wam nowe wyzwania i nowe problemy, których rozwiązywanie będzie coraz trudniejsze. Więc nim się pożegnamy, przyjmijcie od nas kilka ciepłych słów.
Tyle było chwil, gdy żałujesz tych, z których nie masz nic. Jedno warto znać, jedno tylko wiedz, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Pewien znamy ktoś, kto miał dobry sad, zgubił nagle sens i w złe kręgi wpadł. Choć majątek prync, on nie zgodził się, wytłumaczyć umiał sobie wtedy właśnie, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
Ile razem dróg przebytych, ile ścieżek przedeptanych, ile deszczów, ile śniegów wiszących nad latarniami, ile listów, ile rozstań, ciężkich godzin w miastach wielu i znów upór, żeby powstać i znów iść i dojść do celu. Ile w trudzie nieustannym wspólnych zmartwień, wspólnych dążeń, ile chlebów rozkrajanych, pocałunków, schodów, książek. Oto jest nasz dzień codzienny, nasze małe budowanie, trud uparty i niezmienny, nieustanne kształtowanie. Słońce wschodzi i zachodzi, drzewa kwitną, liście rosną. My, strumień rzeczywistości, kształtujemy naszą dłonią.
Znowu minął kolejny rok, maj nam śpiewa pieśń o wolności. Wokół zieleń i słońce i szok, i właściwie nic już nie jest złości. Nie ma dzwonków, szóstek i bał, i Oczekiwania matmy po nocach. Mam dziś wszystko to, co bym chciał. Mnóstwo marzeń i wiatr we włosach. Ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć w papierach lat przybywa, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami. Były stopnie klasówki, stres, koleżeństwa od serca przyjaźnie. Bo to zwykle tak w życiu jest, że w swych paczkach czujemy się jaśniej. Było tyle radości i łez i spełnionych marzeń nadziei. A co jeszcze przed nami jest? Tchnie radością słonecznych niedzieli. Ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć w papierach lat przybywa, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami.
Przed Wami, drodzy absolwenci, niepokoje i nadzieje, niepewność i mozolne szukanie drogi i prawdy życia po splątanych ścieżkach świata. Przed Wami wielka niewiadoma, tylko jedno jest pewne. Całe życie to pokonywanie mostów nad rwącą rzeką.
Nie wierzyłem, stojąc nad brzegiem rzeki, która była szeroka i rwista, że przejdę ten most, spleciony z cienkiej, kruchej trzciny, powiązanej łykiem. Szedłem lekko jak motyl i ciężko jak słoń. Szedłem pewnie jak tancerz i chwiejnie jak ślepiec.